Kinowy przelot miesiąca. Październik. Substancja. Jeden z najlepszych filmów roku. Trafia z automatu do panteonu najlepszych body horrorów kiedykolwiek stworzonych, obok takich klasyków jak Coś Johna Carpentera czy Mucha Davida Cronenberga. Na plus Demi Moore, Margaret Qualley, Dennis Quaid, inwazyjny styl, intensywność. Bolesnie przenikliwy komentarz społeczny o show biznesie, degradacji kobiet do roli produktu, szaleńczym podążaniem za perfekcją, ulotności sławy młodości i piękna, zagubieniu i desperacji. Minusy. Trzeci akt zbyt groteskowy, łamie spójność całości, a efekty przypominają te z serialu Power Rangers. Terrifier 3, czyli Krwawa Siekierezada Damiena Leone. Niskobudżetowy splatter, który odniósł komercyjny sukces. Trzeci film z serii o sadystycznym klaunie Arcie z piekła rodem. Daje to, co obiecuje. Krew, przemoc i dużo bardzo mrocznego humoru. Dla fanów tortur i krwi trzeba zobaczyć. Reszta obejdzie się bez oglądania. Na plus clown Art, mroczny humor, bezkompromisowość. Na minus pomocnica Arta. Poprzednia część miała niepowtarzalną atmosferę kina lat 80. Tutaj tego zabrakło. Never Let Go. Nie najgorszy film. Nie głupi koncept. Dla fanów thrillerowej narracji i gry psychologicznej z widzem. Na plus koncept. Napięcie i niepewność. Gra z widzem. Na minus rozkręca się powoli. Miejscami nużący. Megalopolis. Wiecie, co jest dobre w tym filmie? Nic. Mega porażka. Jeden z najgorszych filmów, jakie w życiu widziałem. Ponad dwugodzinne tortury. Na plus nic. Na minus każdy element filmu. To, że trwa ponad 2 godziny. Beetlejuice, Beetlejuice. Tim Burton zabiera każdego, kto pamięta oryginalnego Żukosoczka, w nostalgiczną podróż w przeszłość. Nie tak dobry jak oryginał, ale mi się podobał. Na plus Michael Keaton, ten sam, jakby zdjęcia do poprzedniej części były wczoraj. Jenna Ortega, Orzeszka Ramba, wielka charyzma ekranowa. Kamera kocha ją filmować, a widz oglądać. Specyficzny czarny humor. Na minus brak atmosfery jedynki, za dużo niepotrzebnych elementów i postaci. Maria Skłodowska jako Francuska. Speak No Evil, remake duńskiego filmu o tym samym tytule. Dobry thriller społeczny, prowokujący, utrzymany w szybkim tempie, trzyma w napięciu. Na plus James McAvoy. Totalnie wymiata. Rola zasługująca na nagrody, jedna z najlepszych w karierze. Scenariusz, utrzymywanie widzów w napięciu. Na minus trzeci akt trochę przedobrzony jak na mój gust.
Different Man. Kameralny film, duże zaskoczenie, połączenie dramatu z subtelną czarną komedią, a działa, prowokuje, intryguje. Pozostawia widza z pytaniami dotyczącymi własnego życia i znaczenia przeszkód napotykanych po drodze. Na plus. Adam Pearson i Sebastian Stan. Prowokacyjny scenariusz, inteligentny koncept. Na minus. Nie jest to arcydzieło, ale nie przychodzi mi nic, do czego warto się czepić. Joker Part 2. Najbardziej bombardowany krytyką film ostatniego miesiąca. Wielkie nadzieje, olbrzymi budżet, ogromna promocja. Todd Phillips zrobił film, jaki chciał on, ale nie widzowie. Uznano to za zdradę. Sam film wcale nie jest zły, po prostu inny, niż każdy chciał. Na plus Joaquin Phoenix, o kawał świetnej, nikomu niepotrzebnej roboty. Lady Gaga nie skompromitowała się u boku tej klasy aktora co Joaquin. To już coś. Gęsta, ponura atmosfera. Na minus musical. A wiedzieć trzeba, że jeśli jest coś, czego nie mogę w filmie zdzierżyć, to musical. Od śpiewania są opery i inne takie. Zdradzone obietnice. Nie tego się spodziewaliśmy. Brak szacunku dla postaci Jokera. Lee. Kate Winslet dała z siebie dużo w tym wojennym dramacie biograficznym. Ciekawa historia. Wysoki poziom aktorstwa. Na pewno nie jest to strata czasu. Na plus Kate Winslet, Andy Samberg. Kate Winslet na gołej klacie, scenografia. Na minus bywały lepsze filmy zarówno o kobietach, jak i o wojnie. Wybraniec. Udany dramat polityczny z elementami biograficznymi. Kontrowersyjny temat w kontrowersyjnym czasie. Polaryzujące ze względu na postać głównego bohatera. Na plus Jeremy Strong. Wielka rola. Najpierw nim jednocześnie gardzisz, zazdrościsz i podziwiasz, a później kibicujesz i współczujesz. Sebastian Stan, skurkowany kameleon. Dopiero teraz się skapnąłem, że to ten sam co w Different Man. Świetnie się charakteryzuje. Tempo, montaż, klimat Nowego Jorku lat 80. Na minus, politycznie zaangażowany. Można powątpiewać w jego obiektywizm. Dziki robot. Animacja, która podbija serca widzów na całym świecie. Film, który doprowadził do płaczu wielu dorosłych w czasie seansu. Mnie oczywiście nie, bo twardy jestem, ale dwa razy coś miałem, że z poiwkami, bo mnie zapiekły.
I am not crying.
Uniwersalne przesłanie, piękny wizualnie. Plusy. Wzrusza i doprowadza do łez. Piękna animacja. Uniwersalne przesłanie. Oswajanie śmierci poprzez humor. Na minus. Z całym szacunkiem, ale Shrek, Toy Story czy Ralph Demolka to nie jest. W pewnym momencie sprawia wrażenie, jakby był pisany przez sztuczną inteligencję, po prostu odhacza wszystkie klasyczne, wzruszające kombinacje. Uśmiechnij się 2. Kontynuacja horroru z 2022 roku o tajemniczym bycie prześladującym ofiarę poprzez przybieranie postaci uśmiechniętych sardonicznie ludzi. Na plus, lepszy od części pierwszej. Niespodziewane jumpscary. Kilka razy naprawdę podskakuje się w fotelu. Główna rola, Naomi Scott. Dobra, solidna robota. Trzyma w napięciu. Odważna końcówka. Na minus, doszukałem się pewnych logicznych nieścisłości. Miasteczko Salem. Kinowa wersja dwuodcinkowej miniserii z 2004 roku, będącej remake'iem dwuodcinkowej miniserii z roku 1979, będącej ekranizacją książki Stephena Kinga z roku 1975, czyli po prostu horror na podstawie Kinga. Pisarz wraca do rodzinnego miasteczka, które zostaje przejmowane stopniowo przez wampiry. Na plus uchwycenie w czasie atmosfery małomiasteczkowej Ameryki. Kilka naprawdę dobrych scen w klimacie horrorów lat 80. Na minus. Tracimy zainteresowanie w miarę posuwania się fabuły, by na końcu po prostu przyjmować do wiadomości wydarzenia na ekranie, ale bez większego zaangażowania. Venom 3. Ostatni taniec. Ostatnia część trylogii, którą od początku określić można jako słaba, w porywach do średnia. Film superbohaterski, bez którego oglądania bym się obył.
Bez żalu z mojej strony.
Eddie i Venom uciekają, ścigani przez wrogie im siły z obu światów. Na plus, 1 na 3 żarty jest zabawny. Przyzwoite efekty specjalne i sceny akcji. Na minus. Tylko 1 na 3 żarty jest zabawny. Sztampowe, przewidywalne kino bez polotu. Słaba historia. Chaotyczny scenariusz z niepotrzebnymi, idiotycznymi wątkami i postaciami. Anora. Widzieliście zwiastun tego filmu? Stripteaserka, seksworkerka poślubia syna rosyjskiego miliardera. Historia w stylu Pretty Woman. Otóż zwiastun was okłamał. To nie żadna love story dla Julek, ale komediodramat w dodatku bardzo dobry.
Na plus, jeden z najlepszych filmów Seana Bakera. Casting. Aktorzy są genialnie dobrani. Każdy na swoim miejscu. Naturalne. Mikey Madison. Okrzyknięto jej rolę jako definiująca karierę, najlepszą z dotychczasowych i tak dalej. I tak zgadza się, jest doskonała. Ale nikt zdaje się nie dostrzegać niesamowitego występu Jurija Borisowa. Madison dominuje w filmie, ale Borisow dominuje w każdej scenie ze swoim udziałem. Wielki szacun, Juri. Humor, dialogi, przekrzykiwanie się i ciągła szarpanina słowna między postaciami dostarczają tego subtelnego rodzaju satysfakcji, gdy co kilkanaście sekund na twarzy pojawia się przelotny uśmiech. Styl wizualny. Realizm świata klubów go-go. Dokładnie tak to wygląda, wiem, bo
Znam kogoś, kto był i opowiedział mi to i owo.
Potężne i niespodziewane dwie ostatnie sceny. Minusy. Miejscami leciutko męczący od nadmiaru krzyków i kłótni. To wszystko na dziś. Zgadzasz się z opiniami? Komentuj, lajkuj, subskrybuj i do zobaczenia w następnym filmie.